Cześć. Słuchajcie, to była bardzo fajna konferencja. PDMA zorganizowało fajny event tutaj w Gdyni, gdzie ludzie z różnych branż podzielili się swoimi doświadczeniami, powiedzieli, z czym się borykają i tak naprawdę okazuje się, że to są tego samego rzędu problemy, tak? Może w różnej skali zaistniały i w takiej przyjaznej atmosferze można było posłuchać o tym, jak koledzy dzielą się wiedzą. To naprawdę duża wartość. Warto być, uczestniczyć pewnie w kolejnych spotkaniach PDMA, bo w dosyć kameralnej atmosferze, w takim bezpiecznym środowisku i bez żadnej nachalnej sprzedaży po prostu powiedzieliśmy, tak, z czym się borykamy, szukaliśmy odpowiedzi na pytania i nawet pytania o narzędzia padły, tak, czego ty używasz, czego ja używam. No, prawie jak gdzieś w takim gronie przyjaciół, którzy sobie dają dobrą radę. Ja tak kontynuując, osobiście wyniosłem tutaj z prezentacji kolegi na temat produktu w jego firmie. Duża skala, ogromne, ogromne przedsiębiorstwo. No i zobaczyłem, że to, z czym się boryka w obszarze właśnie zarządzania danymi dotyczącymi produktu, to jest dokładnie to samo, z czym my troszkę mniejszej skali mamy też do czynienia i na pewno będę eksplorował dalej ten kontakt, próbując dowiedzieć się, jak on sobie poradził z tymi problemami. Z drugiej strony pierwsza prelekcja też bardzo mi się podobała, bo przedstawione zagadnienia z dziedziny marketingu myślę, że mogą pomóc wielu, wielu osobom poprowadzić efektywnie swoje projekty i wybrać takie kroki, podjąć, które poprzez eksperyment myślowy, który nie jest drogi, zaprojektować rozwiązanie, które jest optymalne z punktu widzenia klientów końcowych.